Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Wiwat Mikołaju, nasz Demostenesie, wiwat Mikołaju, nasz Demostenesie. Trzeba cię odnaleźć w niebie, w Polsce trzeba sławić ciebie, z niepamięci cię wydobyć, z niepamięci cię wydobyć. No tak, a dlaczego Demostenes? Dlatego, że był taki słynny mówca starożytnej Grecji, a nasz Mikołaj Sienicki też był świetnym oratorem i nadano mu taki przydomek. Nazwano go polskim Demostenesem. Wiwat Mikołaju, chełmski podkomorzy, wiwat Mikołaju, chełmski podkomorzy. Trzeba cię przywołać z nieba, w Chełmie ciebie sławić trzeba, na co kołach cię postawić, na co kołach cię postawić. Tak, tak. Mikołaj Sienicki pełnił bardzo wysoki urząd podkomorzego. Nie gdzie indziej, ale właśnie tu, w Chełmie. Wiwat Mikołaju, marszałku sejmowy, wiwat Mikołaju, marszałku sejmowy. W Chełmie trzeba sławić Ciebie, byś wspomagał nas w potrzebie i dodawał miastu blasku, i dodawał miastu blasku. No właśnie, znakomita postać ściśle związana z Chełmem, wielokrotny marszałek Sejmu Rzeczypospolitej. Jedyny taki wypadek, przypadek w historii. Dlatego ta postać może rozsławić Chełm i stać się marką miasta, wyróżnikiem. A aby to się stało, właśnie o to zabiegam. To jest moja misja.
Znowu podkręcę wąsa. Jesteśmy w chełmskim rynku, przy studni z widokiem na słynną górkę, a ja pokażę teraz Mikołaja Sienickiego, podkomorzego chełmskiego, w innym trochę ujęciu. Tu siedzi u mnie w kieszeni. Zobaczymy, co siedzi. Proszę Państwa, no proszę spojrzeć, czy jest podobieństwo między Mikołajem a moją skromną osobą. Pracuję nad tym, te wąsy muszę jeszcze doprowadzić do większej, do większej długości. Ale jest to bardzo ważny artefakt chełmski, bo ten medal powstał w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku właśnie tu w Chełmie, nie gdzie indziej. Taki piękny medal staraniem P T T K u oddziału w Chełmie. W Chełmie. Nie było to łatwe wówczas, trzeba było załatwić cenzurę. To nie jest medal byle jaki, bo on jest bity w mennicy państwowej i zaprojektowany przez znakomitą artystkę panią Annę Jarnuszkiewicz. Trzeba było pokonać mnóstwo trudności, zezwolenia, urzędów wojewódzkich. Od kiedy ja się dowiedziałem, że Mikołaj Sienicki został wybrany na posła Rzeczypospolitej przez Sejmik Chełmski, to mnie to bardzo nurtowało, gdzie właściwie ten sejmik się odbywał. I szukałem y, jakichś źródeł. Znalazłem w internecie książkę pana Roberta Kozyrskiego pod tytułem Sejmik Szlachecki Ziemi Chełmskiej. Ale to jest o sejmikach szlacheckich w siedemnastym wieku. Tylko że skoro się odbywały tu w siedemnastym, to zapewne odbywały się też w szesnastym. No tylko szukałem tego miejsca. Na okładce, na okładce był taki obrazek i chodziłem po Chełmie i szukałem takiego kościoła. Nic mi się nie zgadzało. Bo podchodziłem też do kościoła Rozesłania Apostołów, patrzyłem na niego, ale te zabudowania takie dolepione były po prawej stronie, a nie po lewej. I dopiero później wpadłem na to, że trzeba od zaplecza popatrzeć na ten zespół i to jest właśnie widok stąd. Widok kościoła i kolegium pijarów. Oczywiście to jest widok zupełnie, widok o wiele późniejszy, Kiedy Mikołaj był wybierany tutaj, kiedy tutaj się odbywał sejmik w kościele, bo w kościołach się odbywały sejmiki, to to był kościół jeszcze drewniany i kolegium jeszcze nie było, ale na pewno z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy powiedzieć, że to było właśnie tu. Tu, w tym miejscu Mikołaj Sienicki został wybrany przez Sejmik Chełmski na posła ziemi chełmskiej na Sejm Rzeczypospolitej.